Władimir Megre. Dzwoniące cedry Rosji. Anastazja. Księga pierwsza. Sen pod własną gwiazdą. Już mówiłem, z jakim zapałem Anastazja opowiada o roślinach i ludziach oraz o ich wzajemnym obcowaniu. Stwierdziłem, że mieszkając wśród przyrody, Anastazja dobrze przestudiowała naturę. Zgromadziła nadprzyrodzoną, wprost niewyobrażalną wiedzę o budowie wszechświata i układzie planet. Ona ją odczuwa intuicyjnie. Osądzicie to sami na podstawie jej opowiadania o śnie pod gwiaździstym niebem. Rośliny, które posiadają informacje o konkretnej osobie, wchodzą w informacyjną wymianę z siłami kosmosu, ale są one tylko pośrednikami wykonującymi wąsko ukierunkowane zadania dotyczące organizmu. I nigdy nie dotykają skomplikowanych procesów umysłowych, bo takie w całym wszechświecie posiadają tylko mózg człowieka. Skomplikowana warstwa duchowa to zjawisko typowo ludzkie. Taka wymiana informacyjna pozwala wykonać człowiekowi to, co jest w stanie wykonać on sam, czyli korzystać z mądrości kosmosu, a dokładniej mówiąc, wymienić się z nim wiedzą. Całkowicie nieskomplikowana procedura pozwala wykorzystać i poczuć na sobie dobro takiego wpływu. Polega to na tym. Jednego wieczoru, kiedy pozwoli na to pogoda, zorganizuj sobie spanie pod gwiaździstym niebem. Pościel w tym celu należy ułożyć niedaleko krzaczków malin albo roślin zbożowych. Tę noc trzeba spędzić samotnie. Leż z twarzą zwróconą ku gwiaździstemu niebu. Nie powinieneś jednak od razu zamykać oczu. Wzrokiem i myślami pospaceruj po kosmicznych ciałach. Myśląc o nich, odpręż swój umysł. Myśl powinna być lekka i swobodna. Najpierw postaraj się myśleć tylko o widocznych ciałach niebieskich. Potem możesz pomarzyć o osobistych pragnieniach, najistotniejszych dla siebie rzeczach, o bliskich ludziach, o tych, którym dobrze życzysz. Nie waż nawet pomyśleć w tym momencie o zemście, nie życz nikomu źle, bo efekt może być dla ciebie niekorzystny.
Ta dość prosta procedura ożywi niektóre z mnóstwa śpiących w twoim mózgu komórek, z których większość nie obudziłaby się przez całe życie. Kosmiczne siły będą z tobą i pomogą zrealizować najśmielsze, jasne marzenia, zdobyć równowagę duchową, nawiązać poprawne stosunki z bliskimi, pogłębić albo wzbudzić w nich miłość do ciebie. Taki seans powinien odbyć się kilkakrotnie. Przyniesie on dobre efekty wyłącznie w miejscu twojego stałego kontaktu ze światem roślinnym. Jego działanie poczujesz na sobie już następnego ranka. Bardzo ważne jest, aby powtarzać ów seans każdorazowo w przededniu swoich urodzin. Długo by trzeba i nie ma sensu tłumaczyć dzisiaj, jak ten mechanizm działa. W część tych wyjaśnień nie uwierzysz, innych nie zrozumiesz. Znacznie łatwiej i krócej będzie można rozmawiać z tymi, którzy wypróbują na sobie wpływ tego mechanizmu, bo otrzymana i sprawdzana informacja pomoże w odbieraniu następnej. Władimir Megre. Dzwoniące cedry Rosji. Anastazja. Księga pierwsza. Pomocnik i opiekun waszego dziecka. Zadałem Anastazji pytanie, w jaki sposób ogródek z roślinami wysadzonymi w określonej kolejności i mającymi kontakt z człowiekiem może pomagać w wychowywaniu dzieci. Sądziłem, że usłyszę w odpowiedzi coś banalnego, w tym sensie, że należy w dzieciach zaszczepić miłość do przyrody albo coś w tym stylu, ale się pomyliłem. Jej odpowiedź zszokowała mnie prostotą argumentacji i tym samym głębią filozoficznego sensu. Przyroda jako wytwór wszechświata urządziła tak, że każdy nowy człowiek rodzi się jako władca. Król. Jest podobny do anioła, czysty i niepokalany. Jego otwarte jak źródełko ciemię przyjmuje ogromny potok informacji ze wszechświata. Zdolności każdego noworodka pozwalają mu stać się mądrzejszą istotą we wszechświecie, podobną do Boga. Bardzo mało czasu potrzebuje do tego, żeby obdarzyć swoich rodziców szczęściem i błogością. Ten czas, w którym uświadamia sobie istotę budowy tego świata, sens istnienia człowieczeństwa i w tym krótkim okresie trwającym tylko dziewięć lat, wszystko, co jest mu potrzebne, już istnieje w przestrzeni. Rodzicom nie wolno zniekształcić prawdziwego, realnego i naturalnego światopoglądu, jednak ten cywilizowany świat nie pozwala tak postępować.
Co widzi niemowlę swoim pierwszym świadomym spojrzeniem? W tym świecie jest jego matka, jej pierś, sufit, kraj łóżeczka, jakieś szmatki, ściany, atrybuty wartości sztucznego stworzonego przez cywilizowane społeczeństwo świata. Przypuszczam, że tak powinno być, sądzi niemowlę. Jego uśmiechnięci rodzice przynoszą mu hmm, jak coś bardzo cennego, stukające i piszczące zabawki. Dlaczego? Ono długo będzie pukało i piszczało, rozmyślając w swojej podświadomości nad ich przeznaczeniem. A potem ci sami uśmiechnięci rodzice będą związywać go jakimiś szmatkami, a dla niego to będzie niewygodne. Dziecko będzie się starało uwolnić, ale bezskutecznie. Jedyny sposób protestu to krzyk. Krzyk protestu, oburzenie, prośba o pomoc. Od tego momentu aniołek i władca staje się żebrakiem, niewolnikiem proszącym o jałmużnę. Dziecko nadal dostaje artykuły sztucznego świata. Wspaniale, błogo, nowa zabawka, nowe ubranko. Seplenienie z nim. Na tym samym to wszystko odnosi się do niego jak do istoty niedoskonałej. Nawet w tych instytucjach, w których, jak sobie wyobrażacie, odbywa się nauka, wpajają mu znowu wartości, walory i zalety tego samego sztucznego świata. Do tego momentu, zanim upłynie dziewięć lat, tylko mimochodem przypomina się o istnieniu natury jako dodatku do czegoś innego, głównie mając na uwadze wykonane ręcznie wyroby. Większość ludzi do końca swoich dni nie jest w stanie uświadomić sobie prawdy. Wydaje się, że takie zwykłe pytanie, w czym tkwi sens życia, wciąż pozostaje nierozwiązane. A on, sens życia, istnieje. Istnieje w prawdzie i radości i miłości. Dziewięcioletnie dziecko wykształcone przez naturalny świat ma więcej możliwości rozumienia budowy świata, dużo więcej niż naukowe instytucje twojego społeczeństwa. <laughs> Stop, Anastazja. Ty, jak przypuszczam, masz na uwadze wiedzę o przyrodzie, pod warunkiem, że życie dziecka będzie się układać tak jak twoje. Z tym mogę się zgodzić, ale nowoczesny człowiek musi, dobrze czy źle, to już inna sprawa, mieszkać bezpośrednio w naszym cywilizowanym, zmechanizowanym świecie, jak ty to określasz. Przyrodę będzie znał, rozumiał i odczuwał, ale w innych dziedzinach będzie całkowitym dyletantem. Istnieją jeszcze takie nauki jak matematyka, fizyka, chemia. Jest jeszcze wiedza o życiu, jego społecznych zjawiskach.
To wszystko dla właściwie wychowanego i poznającego we właściwym momencie istotę budowy świata jest drobiazgiem. Jeżeli zechce wykazać się w jakiejś, jakiejkolwiek dziedzinie nauki, to bardzo łatwo wszystko mu przychodzi. Na jakiej podstawie będzie to możliwe? Człowiek technokratycznego świata jeszcze nigdy nie wynalazł niczego takiego, czego nie ma w przyrodzie. No dobrze, no zgadzam się, ale ty obiecałaś, że powiesz, jak można wychowywać dziecko w obecnych warunkach, rozwijać jego zdolności. Tylko mów o tym zrozumiale, pokaż na konkretnych przykładach. Postaram się tak zrobić, odpowiedziała Anastazja. Już modelowałam podobne sytuacje jednej rodziny. Starałam się, aby doradzić, jak powinni postępować, ale oni jak do tej pory nie zrozumieli sedna sprawy i nie potrafili zadać swojemu dziecku pytania. Rodzice przyjeżdżają ze swoim trzyletnim dzieckiem na letnią działkę i przywożą jego ulubione zabawki, a tego nie powinni robić. Należy je zająć czymś innym, jakąś bardziej interesującą sprawą niż bezsensownym, źle oddziałującym kontaktem z ręcznie zrobionymi przedmiotami. Przede wszystkim rodzice powinni poprosić dziecko o pomoc. Tylko muszą to zrobić serio, bez seplenienia, tym bardziej, że ono naprawdę im pomoże. Gdy wysiewają, to powinni je poprosić o podtrzymanie gotowych do wysiewu nasion albo o przygotowanie grządki, albo żeby samo włożyło do przygotowanego dołka nasionko. Przy tym należy dziecku tłumaczyć, jakie czynności wykonuje. Można to zrobić w taki sposób. Położyliśmy nasionko do dołka i zasypiemy je teraz ziemią, a kiedy słoneczko zacznie świecić i nagrzeje ziemię, to to nasionko się ogrzeje i zacznie kiełkować. Zechce popatrzeć na słoneczko i wychyli z ziemi zielony porost. O, taki! I przy tym powinniśmy pokazać podobne źdźbło trawy. Jeżeli temu porostowi się spodoba, to będzie rósł większy, większy i może przekształcić się w takie drzewo albo mniejsze. Chciałabym, aby przyniósł nam bardzo smaczny plon i będziesz go jadł, jeśli będzie ci smakować. Każdego razu, kiedy przyjedziecie z dzieckiem na działkę lub kiedy się rano obudzi, powinniście zaproponować, by poszło popatrzeć, czy nie pojawił się ten odrost. Jeżeli go zobaczy, ucieszcie się razem z nim. Kiedy wysadzacie nie nasionka, a sadzonki, należy też wytłumaczyć dziecku, co robicie. Gdy będziecie sadzić rozsadę pomidorów, to niech ono przynosi wam po jednej sadzonce.
A jeśli niechcący ją złamie, należy wziąć sadzonkę do ręki i powiedzieć: myślę, że ta nie będzie żyła i nie przyniesie nam plonów, bo się złamała, ale spróbujmy i posadźcie tę złamaną razem z innymi. Po kilku dniach, kiedy znowu przyjdziecie z dzieckiem na tę grządkę i zobaczycie, że sadzonki się przyjęły i są silne, pokażcie mu, że ta złamana zwiędła i przypomnijcie, że została uszkodzona przy sadzeniu. Podczas rozmowy traktujcie dziecko jak sobie równe. Dorośli powinni sobie uświadomić, że dziecko w niektórych przypadkach przewyższa ich na przykład czystością pomysłów. Ono, anioł. Jeżeli rodzicom uda się to zrozumieć i zapamiętać, będą mogli w przyszłości postępować z nim intuicyjnie i naprawdę dziecko będzie tą istotą, która uczyni ich szczęśliwymi. Kiedy będziecie spali pod gwieździstym niebem, zabierzcie ze sobą dziecko. Połóżcie obok, żeby też popatrzyło na gwiaździste niebo, ale w żadnym wypadku nie tłumaczcie mu ani nazw planet, ani tego, jak rozumiecie ich pochodzenie i przeznaczenie, bo sami tego nie wiecie. Dogmaty, które istnieją w waszym mózgu, będą tylko odwodzić dziecko od prawdy. Jego podświadomość zna prawdę, która sama przyjdzie do jego głowy. Możecie tylko powiedzieć, że wspaniale jest patrzeć na świecące gwiazdy i zapytać dziecko, która z nich najbardziej mu się podoba. Bardzo ważna jest umiejętność zadawania dziecku pytań. Kiedy trochę dorośnie, można mu zaproponować uprawianie własnej grządki, upiększanie jej, pozwolić na robienie na niej wszystkiego, co mu przyjdzie do głowy. W żadnym wypadku nie należy zanudzać go działaniem na siłę czy poprawiać wykonywanych przez niego prac. Można tylko pytać, co chciało osiągnąć. Udzielać pomocy można tylko w wypadku otrzymania zezwolenia na współpracę. Kiedy będziecie wysiewać zboża, pozwólcie dziecku własną ręką wrzucić na grządkę ziarenka. Dobrze, powiedziałem. Faktycznie w taki sposób dziecko wykaże zainteresowanie światem roślin i może stać się dobrym agronomem. Ale w jaki sposób zdobędzie wiedzę z innych dziedzin? Jak to skąd? Sprawa nie polega tylko na tym, że będzie wiedziało i odczuwało, jak co rośnie. Najważniejsze, że zacznie myśleć, analizować i w jego mózgu obudzą się komórki, które już będą pracowały przez całe jego życie. Zrobią z niego mądrzejszego i bardziej utalentowanego od tych, u których te komórki nigdy się nie obudzą. W tym, co dotyczy sposobu życia waszego społeczeństwa, tym, co określacie jako postęp techniczny albo naukowy, Tam może stać się niedoścignionym mistrzem we wszystkich dyscyplinach, a większa niż u innych czystość umysłu pomoże mu stać się szczęśliwszym. Kontakt nawiązany ze swoimi planetami pozwoli mu stale przyjmować nowe, wciąż nowe informacje oraz zamieniać je na konkretną wiedzę. To wszystko będzie przyjmować jego podświadomość i przekazywać świadomości w postaci nowych myśli i odkryć. Zewnętrznie będzie wyglądał jak zwykły człowiek, ale wewnętrznie takich ludzi określacie geniuszami.